Siema, witam was na moim kanale Kibic Stali Gorzów. Tak, jesteśmy na dworze, chociaż nie to, że będę wychodził codziennie tak jak... Nie, nie, do tego jeszcze nie będę robił, że będę wracał codziennie. Nie, że, nie, że będę codziennie wchodził, ale raz na jakiś czas. Dzisiaj wyszłem, bo mama mnie puściła, ale po prostu tak to bym nie wyszedł. Aż naprawdę szkoda się robi, jak się patrzy. Hmm, no dobra. Jezu, ja tam nie wiem, w tej masce to mi się tak ciężko oddycha, że zaraz chyba się uduszę w tej masce. Ale trzeba to trzeba. Przeżyć się. Jakoś można. Dobra, poczekajmy chwilę. Zaraz przyjdę. No, pięć minut. Znaczy pięć sekund. Ja no ogólnie naprawdę jak coś, to ja nie chodzi o to, że ja mam w to widzicie, przestrzegam zasady, jestem w masce, to jest mój pierwszy odcinek w masce. Nigdy nie zrobiłem odcinka B. Nigdy nie zrobiłem odcinka z maską. <laughs> Dzisiaj jest. No. Ale ogólnie wyszłem na dwór. Nie na długo. Nie no, tam jeden dzień dzisiaj, akurat mama mnie puściła. Ale naprawdę, człowieku, ja już miałem dosyć siedzenia w domu. A że rocznikowo mam trzynaście lat, to mnie puściła. I nawet nie wiecie, jak się cieszyłem. Bo, bo Jezu, jak dzisiaj po raz pierwszy tak naprawdę opuściłem dom, to poczułem się, jakbym wyszedł na wolność. Tak się czułem. Ale w tej masce to się tak kurwa ciężko oddycha, że nie wiem. Zaraz się uduszę. Bo to ja pierwszy raz w ogóle wyszłem z maską. Ale ogólnie... Poczekajcie chwilę, gdzieś usiądziemy. O, tam jest ławka jakaś wolna. Na jakąś kawce sobie usiądziemy. Mhm. Kurwa, ławek jakiś wolny. Ja no ogólnie maseczka na gębę i święty spokój, ale pamiętajcie, że apeluję, żebyście jak najrzadziej wychodzili na dwór. Jak najrzadziej. No dziś, może jak ja, na, na spacerek trzy godzinki po parku, ale tak to zostańcie lepiej w domu. Ja też jutro chyba nie, nie będę tak wychodził codziennie jak ostatnio. Nie będę wychodził oczywiście. W końcu jestem jeszcze Ten... O Jezu, przepraszam, ja w tej masce tak mi się kurwa ciężko oddycha. Pięć minut. O kurwa, gdzieś już spokojnie odcinka, nie możemy nagrać, wiecznie biegają. Dzieci też wychodzą z opieką. Ja dzisiaj wyszłem bez opieki. Jestem sam. Czekam na Dariusza Kasprzyka, Gastel dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, bohater filmu za zezwolenie. Czekam, kurwa. No siema, siema, kurwa. No. To się gapisz, kurwa, na mnie. Jezu, sorry, jakiś chłopak tam się gapi. Wiecznie na mnie. No, ale nie no, ogólnie jesteśmy teraz na ławce w parku. Nie chcę, że ja ten, ale dzisiaj musiałem po prostu wyjść na dwór. Musiałem. Bo ja w tym domu to ja po prostu nie mogłem. Odcinkowo mam trzynaście lat, więc co? Raz dzisiaj wyszłem na dwór. No może potem też oczywiście będę wychodził, ale nie codziennie. Tylko raz na jakiś czas. Dzisiaj wyszłem o osiemnastej, wracam do domu, oczywiście od razu myję ręce. Żeby trzeba przestrzegać tych zasad. Więc dzisiaj takie wyjście z domu. Wyjście z domu nareszcie. Taki, taki dzisiaj będzie się nazywał odcinek. Ale pamiętajcie, więcej odcinku, na razie odcinki będę robił jedynie w domu. I może w następny piątek, albo może następny piątek co będzie, albo trochę szybciej wyjdę też na dwór i zrobię oczywiście odcinek. Ale dzisiaj musiałem wyjść. To był mój chyba pierwszy raz od nie wiem którego. Kurde. Nie dwudziestego. Któregoś? Dwudziestego drugiego? Czy dwudziestego trzeciego? To gdzieś tak, od dwudziestego... Od zakazu. Nie na dwór. Pani chwilę. No. Zawału dostanę.
Panowa, a potem wszystko razem. Dobrze. Dobrze, na pewno dzisiaj przeszukamy.
A.
Yy, tak, na pewno.
A i jakbyście wiedzieli, szkoły zamknięte do dwudziestego czwartego maja. Ale zeroodcinkowo to dzisiaj wyszłem na dwór. Ale przypominajmy, zostańmy w domu. Chociaż raz tam na jakiś czas wyjdźcie. Jeżeli nie jesteście trzynastolatkami, to wychodźcie z rodzicami raz na jakiś czas, bo w domu przestrzegać zasady, ale w domu Chyba można zwariować. I radzę też do moich kumpli, żeby raz na jakiś czas wyszli na dwór, tak jak ja dzisiaj wyszłem. Jutro nie wychodzę, pojutrze nie wychodzę, poniedziałek też. Dzisiaj wyszłem. Dobra, yy, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Pamiętajcie, że zostańcie w domu, a na dwór wychodźcie raz na jakiś czas, tak jak ja. A i subskrybujcie mój kanał Kibic Stali Gorzów, też subskrybujcie kanał Puchatek, mojego kolegi ze Świnoujścia, czy jak on tam miał, Puchaczek, nie pamiętam. Yy, subskrybujcie kanał Kamyk Strange, jeżeli Kamyk Strange to ogląda, bo nie wiem, co go ugryzło, ale dobra, ja nie będę się wypominał. I pamiętajcie, wychodźcie raz na jakiś czas. Dzisiaj wyjątkowo wyszłem, jutro nie będę wychodził. I radzę, Kamil, wyjdź raz na jakiś czas na dwór. Nic ci nie zaszkodzi. Cześć.